No jasne.
Zaczynamy kolejny odcinek.
Tak jest, jedziemy z koksem.
Dzień dobry, drodzy widzowie.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Siema.
Godzina piętnasta zero zero, jesteśmy właśnie po pracy, udało się skończyć wcześniej. Tak jak Adrian wspominał, mamy luźniejszy tydzień, więc znajdujemy się u pana Ohary na posesji i tu będziemy kręcić dzisiaj odcinek, dość ciekawą rozmowę. Marcin, powiedz tak w ogóle, ile ty masz lat?
Ja dwadzieścia cztery, w tym roku będę miał dwadzieścia pięć.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć, no.
Oto impreza się szykuje.
Fajne czasy, fajne czasy. I powiedz, który ty jesteś już sezon w Holandii? Który raz przyjeżdżasz do Holandii na sezon?
Wiesz co, teraz jestem już trzeci sezon.
Trzeci sezon, czyli to jest dwa razy już byłeś i trzeci sezon, pierwszy raz na papryce u nas.
No tylko... Tak i... Do... Nie, nie, byłem jeszcze na pap...
U nas na papryce.
U was na papryce pierwszy raz, tak.
Pierwszy raz, no. A wcześniej robiłeś też na papryce, na zielonej?
Tak, tak, tak. Ale to nie było długo, z dwa miesiące, coś takiego.
Mhm. A w Polsce wcześniej pracowałeś?
Tak, tak. Ale to robiłem w takim zakładzie, gdzie robili meble, wiesz?
Mhm.
Do, dla Ikei akurat.
Dla Ikei.
Okej.
No.
O kurde. <laughs> Wiem coś o tym. <laughs>
I powiedz, jak, jakie tam zarobki mogłeś liczyć z rzędu miesięcznie, no?
W Polsce? W Polsce te zarobki wyglądały na miesiąc, moja wypłata, powiedzmy z jedną sobotą, wyglądała nie więcej jak dwa tysiące, nie?
dwa tysiące netto.
Tak, dwa tysiące netto na rękę.
Nie więcej jak dwa tysiące, no razem z sobotą tego.
Nie, więcej nie miałem. Tak, z jedną sobotą.
Dobra, słuchajcie, do czego w ogóle dążę, bo ostatnio y, przeczytałem taki komentarz, że jeden z widzów napisał, serdecznie cię pozdrawiamy, już nie pamiętam kto, że oglądał oferty pracy w Holandii i mu zaproponowali tysiąc dwieście euro netto i od tego muszą mu jeszcze oliczyć domek, oliczyć ubezpieczenie i pisał, że mu zostanie osiemset dziewięćset euro, plus to, co straci na jedzenie, to mu zostanie pięćset czterysta euro.
Tak.
I słuchaj, my z Adrianem się na ten temat tak nie wypowiemy, bo wiadomo, my mieszkamy tutaj prywatnie już kupę lat, pracu-, nie pracujemy przez agencję, ale Marcin pracuje przez agencję pracy, mieszka na domku firmowym i zaraz to zweryfikujemy, czy rzeczywiście są takie zarobki, bo mi się wydaje, że to jest strasznie mało, tysiąc dwieście euro.
Nie no, gdzie? tysiąc dwieście euro to żeś miał, kurde, w dwa tysiące szóstym roku może żeś tyle mógł zarobić, może nawet więcej.
Słuchaj, to może powiedz, Marcin, tak, ile ty zarabiasz u nas na papryce, na czysto, na rękę netto tygodniowo, już po odciągnięciu domku i po, po odciągnięciu ubezpieczenia i też powiedz, ile płacisz za ten domek i za to ubezpieczenie.
Dobra, to tak po kolei. E, wiesz co, tak e, tygodniowe te wypłaty są wiadomo różne, bo to zależy od godzin, ale tak średnio mogę powiedzieć, że to jest w granicach czterystu euro, nie?
Netto.
Tak, netto. Po odliczeniu e, zakwaterowania, ubezpieczenia, dojazdu do pracy.
Ile płacisz za zakwaterowanie i ubezpieczenie?
E, zakwaterowanie jest dokładnie Chyba siedemdziesiąt jeden i pół, a u...
Czyli siedemdziesiąt dwa euro?
tak, a ubezpieczenie to jest w granicach dwudziestu pięciu, tam, no coś takiego.
dwadzieścia pięć. Czyli około sto euro ci odciągają z wypłaty i zostaje ci czterysta.
Tak, to są tak nam,
Czyli zarabiasz około pięćset euro
Tygodniowo.
no netto, można tak powiedzieć, no.
tygodniowo na czysto. Po odliczeniu domku czterysta euro.
A plus dojazdy jeszcze płacicie, nie? Nie?
Nie, właśnie dojazdy już jest wszystko wliczone, nic tam nie odliczają.
A wszystko jest liczone. No to tak czy tak, pięćset euro tygodniowo,
Nie obchodzą mnie dojazdy.
No około pięćset euro, nie?
a nie...
Po odliczeniu domku firmowego i ubezpieczenia Marcin ma czterysta euro.
Tak.
Także ja nie wiem, skąd oni biorą jakieś osiemset dziewięćset euro, bo to są naprawdę żenujące kwoty. Jeżeli naprawdę tak wam płacą, no to robią was po prostu w balona, ale ciężko mi w to uwierzyć, że takie stawki są, bo
Albo, albo może pracują po dwa trzy dni w tygodniu, nie?
Tak.
no ile tak y, przyjeżdżając do pracy bez kwalifikacji żadnych, bez żadnych uprawnień, doświadczenia, ile można liczyć na godzinę?
No szczerze, no ja tak tu właśnie przyjechałem, nie mam nawet prawa jazdy, bo jeszcze nie zrobiłem, nie mam żadnych tam, wiesz, papierów na jakieś wózki, nic, po prostu przyjechałem, no i ja mam takie zarobki, nie?
Mhm. To czyli ile tak na godzinę masz brutto?
E, na godzinę brutto mam tak w granicach jedenastu euro, nie?
jedenaście euro, no. To czyli ten gościu, co napisał tysiąc dwieście, to tam by musiał mieć siedem osiem euro na godzinę, no.
No.
To są...
Albo był nieźle porobiony, bo ja ci powiem, że ja też czasami przewijam sobie po internecie.
Nie, on mówi, że taką ofertę czytał, nie?
Aha, on mówi, że ma tyle brutto?
Nie wiem, ja szukałem, ci powiem, ci nie widziałem.
Że ofertę taką znalazł, że tysiąc dwieście euro i pisał, że od tego liczą mu domek, ubezpieczenie i mu zostanie osiemset euro.
O kurde.
No to przecież się nie kalkuluje.
No to się w ogóle by nie opłacało, no.
Nie, może jakaś po prostu, wiesz, lewa agencja czy coś, nie? Bo to też tak się zdarza.
Może być, ktoś, kto się nie da nabrać, przyjedzie, wiesz, no to będzie zostawał i będzie tutaj trwał, bo nie będzie miał nawet pieniędzy na zjazd, wiesz co chodzi, ale jak widzę takie coś tysiąc dwieście euro, to bym nawet się nie ruszał, kurde, z domu przecież, nie?
No.
No bo co, zostawiasz wszystko,
No nie, no wiadomo, nie przesadzajmy.
No gdzie?
jedziesz i kurde za tysiąc dwieście plus opłaty, jedzenie, to wszystko, to ile ci zostanie? Na waciki?
No nic.
No właśnie, no to co, po co to wyjeżdżać wtedy, nie?
No tak, dlatego mnie to strasznie zdziwiło i ściągnęliśmy tutaj Marcina, żeby on przedstawił, jak to wygląda, jak te zarobki wyglądają. Także mówię, w takiej zwykłej szklarni mniej więcej powinniście zarabiać około czterysta euro
czterysta z groszem, tak.
No.
tygodniowo po odjęciu już domku i po odjęciu ubezpieczenia, no.
Ubezpieczenie.
Czyli powiedz, jak tutaj ci wychodzi plus ten domek, plus ubezpieczenie pięćset euro, no to zarobiłeś tu w tydzień tyle, co przez miesiąc w Polsce. Dobrze mówię?
No, można tak powiedzieć, no praktycznie wychodzi na to samo. I w sumie tak, no bo w Polsce jeszcze muszę, y, ja mam tam dwa tysiące netto, ale muszę odliczyć dojazdy do pracy i tak dalej, i tak dalej, nie?
No, no to... A to też wszystko kosztuje, nie?
Tak, no tam wychodzi mi dwa tysiące wypłaty, która przychodzi na konto, ale trzeba odliczyć dojazdy i tak dalej.
No, no to...
A tutaj te, to mam wszystko już w cenie wliczone, tu mnie nie interesuje transport do pracy, no.
Już do siebie po prostu i tyle. No, no to widzisz, czy jednak opłaca się wyjechać jeszcze.
No os- tak, ostatnio nawet dam taki przykład, przyszło mi właśnie czterysta pięćdziesiąt euro wypłaty i to akurat było, tak, gdzie byliśmy w poniedziałek, tam było święto, byliśmy pół dnia i to wychodzi dwa tysiące, moja miesięczna wypłata i tak sobie pomyślałem, jaka to jest kurde różnica, nie?
Za tydzień, podkreślam, za tydzień.
Jest różnica, nie?
No.
No a ty jak idziesz tu na zakupy, też odczuwasz tą różnicę? Jak na przykład coś kupujesz, masz jeden banknot, aniż w Polsce?
Szczerze, tak z ręką na sercu, w Polsce jak się chodziło na zakupy powiedzmy do Biedronki, nie? Tam kurczę, żeby kupić jakieś podstawowe rzeczy, tam praktycznie dwie stówki za każdym razem zostawiasz, nie?
No, no.
Tu idę do sklepu, robię sobie te tygodniowe zakupy, ja jak Wydam pięćdziesiąt euro, to ja mam zakupów, kurde, na dwa tygodnie, nie?
Siu.
Mówimy tutaj o
Jest.
I ja,
spożywce, nie?
Tak, tak, o spożywce.
i też nikt niech nie mówi nikt, że tam na pasztetach czy coś żyjemy, bo nie, ja sobie nie żałuję jedzenia, nie? No sami
A
No nie ma co się
wiecie,
pasztetach to junior,
żałować.
sami wiecie, <laughs>
pozdrawiamy.
<laughs> Pozdro, no.
sami, sami wiecie, jakie tu są ceny, nie?
No jest, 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 to jest fakt.
Jest okej.
Czyli jeszcze chciałem podkreślić, bo strasznie nas to, że tak brzydko powiem, wkurwia, jak tam piszą, a jebią za tysiąc euro, jebią za grosze.
Tak, za grosze.
Tutaj Marcin jest pierwszy raz i tyle zarabia. My z Adrianem już pracujemy w tej firmie po trzynaście, po czternaście lat i nie powiem wam, ile zarabiamy ze względu na to, że mamy już uprzedzenie z góry od naszego pracodawcy, że nie możemy na odcinkach mówić o finansach, dlatego my z Adrianem nie mówimy, ile zarabiamy, ale sobie możecie sami, jeżeli on na dzień dobry ma czterysta euro, no to sobie możecie sami się domyśleć.
No. Pomyślcie, tak. Tak.
A może kiedyś w dalekiej przyszłości uda nam się powiedzieć, ile zarabialiśmy. Chcielibyśmy bardzo, ale mamy po prostu z góry uprzedzenie od szefa.
Tak, wszystko.
Dużo ludzi pracuje też, wiadomo jak jest, nie?
Słuchaj, ale zawsze też, nawet jakby my podali, to zawsze też się znajdzie ktoś, kto napisze o mało, bardzo mało, albo więcej zarabiacie, albo to niemożliwe, tak, zawsze się znajdzie.
Mało, albo że niemożliwe. Albo że niemożliwe.
A jak zapiszesz znowu, że ten, to ci napiszą, że o, za dużo, też niemożliwe.
Ale zajebiste są te soczki, multivitamina.
Tak, polecamy z Lidla. Bardzo zimne, bardzo dobre.
Solwi-, Solvita.
<laughs> Tak, Solvita.
No i tak to wygląda, moi drodzy widzowie, dlatego, tak jak mówiłem, strasznie nas to denerwuje, jak ktoś pisze, o, biali murzyni za grosze tam jebią.
Tak, za grosze jeden.
No dużo jest takich komentarzy, zauważyłem, że strasznie jest negatywnych ludzi, nie?
Jest dużo takich, no to są debile, nie?
Nie wiem, czy to jest, czy
Jest bardzo dużo negatywnych ludzi.
Ale nie, ogólnie...
zazdrości, czy o co chodzi?
Ludzie, myślcie pozytywnie, myślcie pozytywnie.
Ale ogólnie nie, no, u nas na kanale mamy tak dziewięćdziesiąt procent pozytywnych, a dziesięć procent hejtu, nie? Jak
No jak
Tak, tak, tak.
sprawdzam w statystykach.
wszędzie jest hejt, nie?
Tak.
Nie, to jest bardzo mało.
Ale u, u was tak, faktycznie mało, no.
To jest bardzo mało, no.
Jest bardzo mało hejtu, no.
Bardzo mamy takich fajnych, du-, dużo mamy takich stałych widzów.
Ba tak, tak.
Jest parę tysięcy takich stałych widzów, co nas oglądają regularnie, nas wspierają.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich subskrybentów. No i tak sobie tutaj siedzimy, rozmawiamy.
A mnie pokonał, kurde, soczek.
I co jeszcze by tu powiedzieć? A przy czym pracować w Ikei w Polsce?
Po prostu meble dla Ikei, tak.
Meble dla Ikei. No, pośrednik taki.
Oni mieli też swoje meble, a też po prostu robili dla Ikei, nie?
Aha, aha, czaję.
No, no, no. No my dzisiaj tak wyjątkowo odcinek tutaj na ogródku, bo tak jak mówiliśmy teraz na razie w pracy nie nakręcamy, wcześniej kończymy. Też cały czas nie chcemy wam tej papryki pokazywać, oczywiście wiadomo będą wlatywać te odcinki.
Będą, będą, ale żeby nie zamulać, to zawsze coś innego się znajdzie.
Zawsze coś innego, tak. Kończymy teraz bardzo szybciutko, bo robimy do za piętnaście trzecia, dzisiaj nawet wcześniej skończyliśmy.
No, dzisiaj jako czternasta trzydzieści było chyba.
czternasta trzydzieści, no i mamy trochę czasu dla siebie, więc yy, przyjechaliśmy tu i nagrywamy sobie teraz tutaj na chacie, nie?
No i ty, Marcin, powiedz jeszcze jedną taką rzecz. Ty sobie tak wyjeżdżasz na sezon, na te sześć siedem miesięcy, tak? A po prostu później sobie leżysz w Polsce wackiem do góry i korzystasz z życia i żyjesz z oszczędności, tak?
Mhm. No.
Czy jak to u ciebie wygląda?
Tak, no, znaczy wiesz co, ogólnie to ostatnie dwa sezony to właśnie tak wyglądały.
No.
Tylko że to była troszeczkę moja głupota, bo ja jednak wolę, wolę sobie troszeczkę dłużej. Chciałbym w końcu tak całym rokiem przepracować, nie?
No.
I powiedzmy z miesiąc, dwa tylko posiedzieć. I wtedy jestem ci powiem szczerze, naprawdę ładną kwotę odłożyć, nie?
I wtedy, wiesz, tak się nie martwię już, wiesz, fajnie mieć troszeczkę na koncie więcej, no.
Ta, no. Mieć jakieś zabezpieczenie finansowe i...
A jednak te lata uciekają, a trochę było trzeba pomyśleć o przyszłości, nie?
No wiadomo, no. No jasne, stary.
Czy jakieś mieszkanie, czy ewentualnie dom.
Mhm. W pla-, w planach masz mieszkanie, tak?
No, fajnie by było, a kurde, powiem ci szczerze, w Polsce to no nie ma perspektyw.
No ciężko jest, ciężko jest jeszcze.
Przynajmniej mówię z, włas- z własnego doświadczenia, nie?
Byłem teraz ostatnio, jest coraz lepiej, nie ogólnie. Tak wizerunkowo przynajmniej.
No, bo też dużo ludzi pisało, że... Znaczy jedna osoba napisała, że tak negatywnie wypowiadamy się o Polsce, ale, ale to nie o to chodzi, nie?
Nie, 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 że negatywnie. My stwierdzamy po prostu fakty.
To, no.
Bo ja Polskę kocham, wiadomo, nie? Jestem Polakiem. Ja się tego nigdy nie wyrzeknę, tylko ja przedstawiam fakty, jak jest.
Tak.
No, dokładnie.
A Polska zawsze będzie numer jeden u mnie, nie? Bo wiadomo, nie zapomnij pochodzenia.
Tak jest, mordo.
Tak jest. No chyba jak u każdego z nas, nie?
Tak, no i co jeszcze, Adrian?
Wasze zdrówko.
Chciałeś coś tutaj dodać od siebie?
Ach, jest mi strasznie gorąco, mam nadzieję, że u was też słoneczko zawitało, bo ostatnio ta pogoda naprawdę wprowadzała ludzi do depresji, a teraz naprawdę aż chce się żyć, mordunie, nie?
No chce się żyć. Dobra, no to tyle. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opłaca się jeszcze wyjechać do Holandii, to macie odpowiedź.
Tak jest.
Odpowiedzcie sobie sami, czy warto. Jednym się opłaca, a drugim nie. Jedni mają lepszą kasę w Polsce, drudzy mają gorszą. Różni są ludzie, różni charaktery. Także stwierdźcie sobie sami, nie?
Tak. I uważajcie na takie właśnie te, że jak tysiąc dwieście euro wypłaty plus odciągnięcie tego, nawet nie wchodźcie w coś takiego.
Nie, bo to jest oszustwo.
Omijajcie szerokim łukiem, to jest oszustwo.
Tak, i nie bójcie się zmieniać pracy też,
Tak.
Nie bójcie się ryzykować przede wszystkim.
nie?
Tak, bo pracy jest tu mnóstwo, nie jest ta praca dziś, to będzie jutro inna, a pojutrze jak będzie trzeba, to będzie jeszcze inniejsza.
Tak, ja też tu nie przyjechałem do pierwszej pracy, też byłem w różnych agencjach, różne sytuacje się przytrafiały, więc
Exactly.
Trzeba szukać miejsca tam, gdzie jest po
Trzeba brać...
tak.
prostu dobrze, nie? Nie poddawać się tak szybko, nie?
Tak.
Jak jest źle, to zmieniajcie, szukajcie lepszej i tyle.
Tak jest, tak jest, tak trzeba robić.
Jeszcze na koniec, drodzy widzowie, pamiętajcie, że w te wakacje, do końca tych wakacji, kanał Spinki Holland T V chce dobić trzydzieści tysięcy subskrypcji. A jeżeli ty oglądasz i jeszcze nie subskrybujesz, to
Trzymajcie kciuki. Zasubskrybuj nasz kanał, zostaw dzwoneczek.
zasubskrybuj, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę. Będą lepsze, ciekawsze odcinki.
Tak jest.
Zwijam się do domu, rozchodzą się nasze drogi, lecę to montować i wrzucam. I widzimy się wieczorem, nie? Miłego oglądania. Pozdro, yo!
Tak jest, trzymajcie się.
Yo!
Yo!